Cześć kochani, z tej strony Paweł z AirVac. Chciałem dzisiaj z Wami podzielić się kosztami eksploatacji mojej pompy ciepła Toshiba Estia ośmiokilowatowa na czynniku R trzydzieści dwa. Została zamontowana w czerwcu zeszłego roku. W tej chwili mamy dwudziestego dziewiątego września, więc zamknęliśmy na pewno cały okres grzewczy, więc z czystym sumieniem mogę właśnie z Wami się podzielić kosztami eksploatacyjnymi, zwłaszcza że przed urządzeniem, przed zasilaniem zamontowany jest licznik zużycia prądu, który nie tylko zlicza samą sprężarkę, ale również pompę obiegową, która jest w urządzeniu, dwie pompy obiegowe za buforem oraz pompkę cyrkulacyjną, więc będziecie mieli pogląd na całość kosztów eksploatacji, a nie jakąś tam symulację jak u innych producentów, którą tam na filmach wydłubują po prostu z algorytmu pracy urządzenia, która jest, no grubo powiedzmy, zaniżona. Dla przypomnienia, dom jest dwudziestoletni. Jeśli chodzi o izolacyjność, jest to starsza technologia, czyli mamy ścianę trójwarstwową, czyli konstrukcja gazobeton, suporex, jak to niektórzy mówią. W środku dycha styropianu białego, dwadzieścia lat temu <laughs> chyba innego nie było. No i ściana osłonowa dwunastocentymetrowa, poddasze zaizolowane dwudziestoma centymetrami, przepraszam, dwadzieścia pięć centymetrów wełny, powierzchnia sto osiemdziesiąt metrów, sto procent grzejników, temperatura utrzymywana stale to dwadzieścia jeden stopni w okresie grzewczym. Do tego dochodzi nam jeszcze zbiornik ciepłej wody użytkowej dwieście litrów, z którego zasobu korzystają cztery dorosłe osoby, tak, plus małe dziecko. No i pokażę Wam, jak działa ten układ, natomiast z czego składa się w sumie ten układ u mnie, dlaczego to tak fajnie funkcjonuje, ale jeśli chcecie zobaczyć relację na przykład z montażu, no to zapraszam, tutaj karta Wam się wysunie. Pokazany jest montaż od A do Z, wcześniej był tu kocioł gazowy. Zobaczycie, jak należy przygotować instalację, że powinno się ją wypłukać, no i jak to się po prostu u mnie odbywało. No i teraz dla przypomnienia, z czego to się składa u mnie. No tu na pierwszym planie macie Hydrobox, jak mówiłem, ósemka, jednofazowa z Toshiby. Po prawej stronie macie zasobnik ciepłej wody użytkowej z nierdzewki Joula, jest to może mniej istotne. Natomiast z takich istotniejszych kwestii, no to na przykład zastosowanie bufora Zafriso modelu A B T sto sześćdziesiąt.
Co w nim jest takiego wyjątke-, wyjątkowego? To, że po prostu tutaj mamy przegrodę. Oczywiście ona nie jest pełna, ale co ona nam daje? Po prostu nie mieszają nam się strumienie. Po prostu tu mamy zasilanie i nie następuje praktycznie podmieszanie z powrotem. Z, z moich obserwacji wynika, że to jest praktycznie pomijalne, czasami do jednego stopnia, e, więc naprawdę w porównaniu do złego, zwykłego bufora, gdzie to może sięgać, nie wiem, e, od czterech do pięciu stopni, e, no to jest rewelacja. No i tak jak wspomniałem, mamy tu ogrzewanie grzejnikowe i oddzielną grupę pompową mamy na parter. Jesteśmy w piwnicy w tej chwili. I oddzielną grupę pompową mamy na piętro. Dobra, przejdźmy do meritum, do tego, co Was najbardziej interesuje. Zobaczcie, tutaj mamy nasz podlicznik zużycia energii. Przypomnę, uruchomiona z początkiem czerwca. Teraz mamy dwudziestego dziewiątego września i mamy zużycie na poziomie trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt sześć kilowatogodzin. I to nie jest zużycie samej sprężarki, ale uwzględnione mamy zużycie pompy cyrkulacyjnej. Fajna pompka a propos, z programatorem, chodzi tylko w danych godzinach. Oczywiście pompa obiegowa, grzałka w hydroboksie, która zaraz powiem, czy mi się uruchomiła, czy nie w tym roku. No i dwie pompy obiegowe. Jak patrzyłem na podlicznik w czerwcu, gdzieś w połowie to było w granicach trzech tysięcy trzystu czterdziestu czy pięćdziesięciu kilowatogodzin. No i słuchajcie, powiedzcie mi, stara chałupa, ogrzewanie grzejnikowe, czy to jest jakaś magia? Yy, o co tu chodzi? Niektórzy mi nie wierzą po prostu w tak niskie zużycie e, energii przez moją pompę ciepła. No, potrafią mnie wyzywać czasami od oszustów, ale no podlicznik nie kłamie. E, z czego wynika ten sukces? No, pomimo tego, że budynek ma oczywiście dwadzieścia lat, więc jest relatywnie dobrze zaizolowany, ale szkopuł tkwi też po prostu w urządzeniu. Toshiba ma idealnie dopracowany algorytm pracy. Jest to pompa dedykowana do modernizacji. Modele osiem, jedenaście i czternaście kilowatów. Oczywiście można je też na podłogę, podłogówkę stosować, no ale częściej je montuję po prostu przy modernizacjach. Bufor, który nie powoduje strat.
No i odpowiednie przepływy zwiększone na grzejnikach, żeby ta delta, e, jeśli chodzi o zasilanie, powrót, e, wynosiła pięć siedem stopni, a nie tak jak zazwyczaj około piętnastu. Co do grzałki, jaka temperatura była najniższa w tym roku? Ja mieszkam pod Warszawą, okolice Legionowa i najniżej było minus siedemnaście i wtedy na instalację szło chyba czterdzieści pięć stopni na zasilaniu, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli chodzi o użycie grzałki, przy tych temperaturach oczywiście się pojawiało, natomiast jak działa algorytm w Toshibie? To nie jest tak, że jej brakowało mocy, żeby dać odpowiednią temperaturę na zasilaniu. Zasadniczo no, po prostu ta grzałka się nie uruchamiała podczas trybu normalnej pracy. Natomiast w momencie, kiedy urządzenie musiało zrobić defrost i musiałoby, żeby nie musiało po prostu zbyt szybko, mocno nadwyrężać sprężarki, wtedy na trzy pięć minut uruchamiała się grzałka, dobijało do y, zadanej temperatury wynikającej z krzywej grzewczej, no i po chwili się y, wyłączała nam ta grzałka. Dobra, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, jakie wy macie zużycia przy pompie ciepła w swoich budynkach, jakie są wasze wrażenia z użytkowania pomp ciepła, a dla osób, które mają jakieś obawy przed montażem właśnie tego typu urządzenia, to naprawdę nie ma się czego bać. Jak widzicie, jeśli to jest dobry produkt, dobrze podpięty hydraulicznie, to to zużycie naprawdę jest niewielkie. Powiem Wam tak, chałupy na podłogówce rzędu dwustu do dwustu dwudziestu metrów kwadratowych potrafią mieć takie zużycie przy, lub większe przy jakichś tam e, chińskich e, pompach. E, dla mnie to jest rewelacja. Policzcie sobie trzy tysiące trzysta kilowatogodzin za pełen sezon grzewczy razem z ciepłą e, wodą użytkową, licząc po złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści za kilowatogodzinę, to jest kwota powiedzmy za wszystkimi tymi opłatami dziwnymi, to wychodzi cztery tysiące dwieście, a cztery i pół niech wyjdzie. Chałupa sto osiemdziesiąt metrów. Czy to jest dużo razem z ciepłą wodą użytkową? Według mnie nie. Super. Ja jestem mega zadowolony z Toshiby i polecam ją e, naprawdę wszystkim. A teraz dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnych nagraniach. Cześć!